W życiu kierujmy się tylko dobrą energią, a nasza praca niech przyniesie zamierzone efekty. Nabierzmy dystansu do tego, co wokół, a każdy problem zostanie z łatwością rozwiązany. Pogody ducha na co dzień i żeby święta były w tym roku białe. Samych słonecznych dni i wielu wyprodukowanych kilowatogodzin. Spędźmy czas z tymi, których kochamy najbardziej, a każda chwila świąt niech żyje własnym pięknem. Dbajmy o siebie każdego dnia i pomagajmy ludziom wokół nie tylko od święta. Niech nasze marzenia szybują naprawdę wysoko i pamiętajmy, aby znaleźć czas, aby je realizować.